Rękodzieło artystyczne to sztuka stara i chyba trochę zapomniana. Umiejętność wyszywania serwetek czy dziania szalików to bardziej specjalność babć niż młodych dziewczyn. W tajniki rzemiosła wprowadza Centrum Edukacji Ekologicznej, prowadząc cykl warsztatów.
Ostatnimi czasami obserwuje się właśnie taką potrzebę powrotu do tych korzeni. Chociażby sam fakt, że szybko zgłosiły się panie chętne. U młodzieży też prowadząc różne kursy obserwuję właśnie, że niekoniecznie wszystkich przyciąga internet. Są dziewczęta, mam też chłopców, którzy potrafią sobie usiąść, znaleźć zajęcie, pytają jak, bo chcą coś tam zrobić.
W czasie zajęć osoby chętne poznają między innymi wybrane metody hafciarskie czy sploty używane przy szydełkowaniu. Współcześnie nie każdy ma możliwość poznania technik rękodzielniczych. Nie jest to już umiejętność przekazywana z pokolenia na pokolenie, choć nadal jest to zdolność bardzo przydatna. Rękodzieło artystyczne może znów stać się formą spędzania wolnego czasu i przyjemnością.
Szczególnie w takim zaganianym życiu, kiedy te tempo jest takie szybkie, człowiek jednak potrzebuje takiego zwolnienia obrotów i to jest, czasem wystarczy takie kilka minut dziennie, żeby coś usiąść, coś podziergać, kiedy się człowiek wycisza i uspokaja i może wrócić wtedy do obowiązków rodzinnych. Także jest to chyba wpisane, taka działalność twórcza jest wpisana właśnie w psychikę ludzką.
To rzemiosło jest sztuką pełną małych tajemnic. Ich odkrycie, a więc dojście do wprawy, wymaga nieraz długiej praktyki, choć dla niektórych pań obecnych na warsztatach zajęcia to tylko przypomnienie zdobytej za młodu wiedzy.
Na razie to pierwsze koty za płoty, pomimo że kiedyś miałam, trzymałam igłę w ręku, ale, ale chyba te krateczki już są za małe jak na moje oczy.
Krzyżykami wyszywałam już kiedyś dzieciom swoim, także akurat ten haft jest mi znany, więc tu śmiało wzięłam się do roboty. Ale pozostałe hafty, o których tu nam pani prowadząca mówiła, są dla mnie obce i, i myślę, że się dużo nauczę.
Panie, które w przeszłości zajmowały się haftowaniem bądź też innymi robótkami ręcznymi, przyznają, że jest to doskonały sposób na odpoczynek, kiedy to wszystkie myśli skupiają się na wyszywaniu.
Jest to sposób na typowy relaks, jeżeli człowiek ma czas na taki relaks, ale powinien znaleźć czas. Powinien znaleźć czas na relaks i na wszelkie robótki ręczne, bo pamiętam, jak swego czasu obrabiałam całą rodzinę we wszystkie dziewiarskie rzeczy, to wiem, że się przy tym doskonale relaksowałam.
Ja na przykład wyszywam krzyżykami, na tym i oglądam telewizor jednocześnie, prawda. Zdarzało mi się też, że przysypiałam, na przykład się budziłam i się okazywało, że coś tam powyszywałam, nie wiadomo co. Ale jest to świetne odprężenie od codzienności, także polecam wszystkim.
Warsztaty z rękodzieła to pomysł na podtrzymanie tradycji, która jest dość silnie zakorzeniona w kulturze. Skoro więc takie zajęcia odbywają się i cieszą zainteresowaniem, można mieć nadzieję, że popularność robótek będzie większa.